No właśnie. Kolejny vlog wlatuje. Będzie. Chłopie.
A tamten vlog jest na kanale już?
Nie. Jeszcze jeden vlog jest, ale to. No, lecimy, nie będzie na dwór, żeby nie będzie coś nagrać. No, lecimy. Trochę za ciemno. No. To jesteśmy już na dworze. Mam tu naszego pierdolotka z pierwszego vloga. To jest nasz pierdolotek. Tak. Mhm.
Ej, wrzucisz to na kanał?
Tak, wrzucę.
Okej.
Dobra. Dobra, lecimy.
Ej, sorry, ale może być lotnisko albo jakiś gościu z czapki blue papier.
Wywalać. Ups, w auto trafiło. Dobra, lecimy.
Jeep. To wasz?
O, Jeep, tak, nasz. To jest kuzyn auto.
Pierdolota.
A tutaj Audicka.
Pizdolą.
Nic nie uszkodziło się, nie. Nic nie powinno się.
Może szyba.
Szyba, nie? Nie wiem, czemu przechodzić przez płot, ale wolę furtką. No, jeeponko. No, zamykamy furtkę. No, kasko. I pierdolotek. Pokaż pierdolotka. No, pierdolotek cały dalej. Nie wiem jak.
Nie, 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 pierdolę to.
Za niedługo będzie wyjaśnienie, czy to jest pierdolotek. No i takie króciutkie cięcie, bo musieliśmy z kuzynem iść na obiad. Więc tak. W tym samym momencie pierdolotek, no.
Został umarł.
Oni troszkę nie ucierpiał.
Ej, mam problem.
Będzie rzucany.
Ej, mam fajny.
No.
Ej, ustawiaj tutaj kamerę i na górze tą kamerę zrobimy pierdolę.
Składowisko drewna.
Yeah.
Dobra. To czekajcie, bo robimy miniaturkę. Czekaj, bo tego się nie da ustawić. Ktoś by nam jeszcze był potrzebny. Dobra, miniaturkę później zrobimy. Leci to na kanał pewnie. To jest Grillo.
Robimy to, dawaj robimy to.
Grillo, halo, ostrość.
Dawaj!
Nie, bo nie ma kto trzymać kamery.
Aha.
No. No i tak jakoś wlatuję tutaj w życie.
Kamerę. Mógłbyś tutaj przed
Jutro poniedziałek. No tam. Później zrobimy. No. I tam jakiś stołek.
A lubisz twojego matkę?
No. No i tam jakieś coś.
Dobra.
Takie trochę ten.
Chodź.
Jak ulepszę swoje stanowisko oczywiście. I kuzyn do mnie przyjedzie, to będę nagrywał.
Ja muszę iść srać, więc widzowie.
Dobra, no to widzimy się w następnym vlogu. Siema.